Witajcie tej pięknej niedzieli, kochani, a my podążamy za naszym nowym towarzystwem.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
No mów, Tomciu.
Lolka ma bułkę i cały czas trzyma ją, a te próbują jej zabrać tą bułkę. Ale ona nie chce dać. W końcu Dan jej zabrał, a Lolka w końcu leciała i też mu zabrała. Nie da bułki, nie da, moja bułka. I zadowolona.
A to towarzystwo, które przyjechało o godzinie zero zero, moi drodzy. Do towarzystwa dla naszej wilczyczki.
Majka, Majka. Maja.
Maja, chodź. Zobacz.
O, kochaj.
<laughs> Manola jest dobra. Majuś. Siad, siad, siad.
Weź, daj.
Co? Daj dla Dona.
Majka, Majka, puść go, puść go, puść ją.
Maja, nie wolno, nie wolno. Musicie?
Tak. Bo się zaraz w końcu zaczną gryźć. Przestań.
Nie wolno. On ma parę miesięcy, on też ma parę miesięcy. Nasza, przypominam, że ma siedem lat. I zobaczcie, chwała Bogu, że jest łagodna, że się bawi z psami, ze wszystkim. No, z kotami troszkę różnie, ale ogólnie kwestia czasu też jest, też jest dobrze, jak już widać po innych filmikach. I czy to nie jest piękne, że zwierzęta mogą żyć w symbiozie? Widziałem wczoraj filmik, który był bardzo krytykowany, post, przepraszam, na pewnej grupie owczarki niemieckie, gdzie jedna pani też musiała oddać dwa owczarki. Tak, wczoraj te dwa pieski musiały być oddane z pewnych względów prywatnych, już nieważne. Nikomu to oceniać. Ale ten człowiek chciał, żeby poszły w dobre ręce. I tak Monia nam przywiozła. I tak samo właśnie wczoraj ten filmik, ten, ten, ten post mnie zabolało. Te krytykowanie, te hejtowanie. Nieważne, ale dali na grupie z daną rasą, żeby oddali te psy tak, że chcą oddać, bo muszą. I to było piękne. I to jest najważniejsze. Dlatego też uważam, że nie komentujmy czyjegoś wyboru, czyjegoś postanowienia, bo w życiu bywa mega różnie. W moim przypadku też bywa różnie i też bardzo mi bolało oddawanie zwierząt. Mega mnie bolało. Dlatego ja to świetnie rozumiem i cieszę się, że mam takich przyjaciół jak Ula, jak Kamila, jak Olaf, jak e, e, jeszcze mógłbym to wymienić i wymienić, którzy tak samo by postąpili. Jak ta wczoraj postąpiła Monia, pojechała do Bydgoszczy po te psy, tak?
E, e, e. Ucho urwałeś.
Bo pan by je dosłownie by pip na ulicę.
Masz.
Ktoś by z was tak postąpił?
Dobrze, już ucho urwał.
I warto mieć łagodne psy, żeby nawet następną duszę uratować? Warto, prawda?
Dobra, szkoda.
Właśnie. Manolcia, pokaż się. Chodź, byku, chodź, byczku, chodź. Znaczy, na razie fajny, łagodny. No jeszcze nie mamy jego metryki, więc nie wiem dosłownie, jakiej jest rasy. Tak. Myślimy, że chyba Amstaff.
Nie.
Mam nadzieję, że to nie Pitbull. Bo jednak Pitbulla, no niestety... Oczywiście, żebyśmy sobie z nim poradzimy sobie, z byczkiem. Daj łapkę, łapa. Dobry pies.
No.
Tak. Ja nie, nie nauczony z tego. Ale e, słuchajcie, bo jednak no Pitbulle z tego wszystkiego najbardziej charakter mają, który potrzeba dużo miłości i poświęcenia, nie?
To, to nie jest pitbull, Damian.
To dobrze, nie jest pitbullek. Wszystkie psy kocham, ale lepiej, żeby nie, bo jednak one najbardziej mają spieprzony charakter przez genetykę. Tak, malutki, łapa, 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 dobry pies. Tak, Doniu jesteś? Dasz buźki? Buźki, tak. Tak, nawet to rozumie.
No.
A może Stafik to jest? No właśnie, jeszcze tego nie wiemy, ale to wszystko wyjdzie w metryce. Tak, a kololu.
No dobra, kończymy.
Patrz, poczekaj, poczekaj jeszcze chwilkę. Co chcę sprawdzić? Chodź. Chodź, malutki. No, a, no, no. Chcę mu wsadzić. Nic nie robi, patrzcie. Nic nie robi. A, odgryzł mi rękę! Ten paskudny pies, zabić go!
Dobrze.
Zabić go, tak? No i właśnie na razie będzie u nas, ale moi drodzy, jeżeli, jeżeli jednak dojdziemy do wniosku, że jednak chcielibyśmy go dać w dobre ręce, to będzie to duża, bardzo duża selekcja, bardzo duża, na pewno dla kogoś, kto nie ma problemów ze sobą, problemów psychicznych, no i będzie na pewno jakaś umowa podpisana, bo musi mieć szkolenie, musi ten pies przede wszystkim być u ludzi z rodziną, gdzie będzie kochany. No powiedz coś ty od siebie.
I na tym kończymy. I na tym kończymy.